Odcinek numer 6. Operacja świni.
Usypiacz.
Nie mam tego siły.
No, już puls.
Pip, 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 pip.
Tu jest anestezjolog i główny chirurg dowodzący. Zasłaniasz ręką.
Kliniczna.
Zasłaniasz ręką.
Pip, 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 pip. Dobra, maszyna się zjebała.
A twarda skóra. Dobry boczek by był z tego. Siostro, ona ma tu jakąś wełnę.
No bo jej chyba coś wczoraj wpadło.
Są wnętrzności.
Kto jej wpychał wełnę?
No ja nie wiem, wczoraj ktoś ją zepsuł.
Ktoś jej wpychał przez ryj wełnę.
Oświadczam wszystkim oglądającym, że ktoś z uczestników wczorajszego Pink Party zepsuł naszą świnię. I dlatego musimy ją teraz operować.
No nie, ona miała w środku. O, jest tętnica.
To jest przełyk.
Kurwa mać. Racica. O, ja pierdolę.
Jest, mamy serce. Jest tam dmuchnij.
<laughs> Działa!
Operujemy.
Ciągniemy kurwa wszystko.
To jest bawełna.
Towarzysz Mazur? Ciągnij tam kurwa ta wełna.
Doktorze. Doktorze Mazur. I ale się leje tryska, tryska.
Co? Ona tam miała tyle tego.
To nie ma. Przyczyną niedrożności świni było to, że to jej do ryja nie wchodziło.
No bo...
Ja mam ten taśmę izolacyjną.
To musi... To, a tu padł do pani doktor Mazur, myślę, że to nie trzeba. Muszę jej ryj na lewą stronę wywinąć.
Pokaż, pokaż widzom.
Okej.
A no zaraz mi pokażę, jak kurwa to wywinie z ryja.
Ale uważaj na jej uczucia.
Proszę.
Anestezjolog Mazur.
Kurwa, jak żeście po niej skakali wczoraj, czy co tam się działo, to mi żywota, żeby do tego.
Oświadczam po raz drugi, że ja znajdę odpowiedzialnego za śmierć tej świni.
Tylko, nie wiem, czy tu nie masz.
Taśmą skleiła, mówię ci. Albo ją zakleiłem.
Pamiętać, żeby mocno im nie naciskać, bo to tak musi być.
A beton
O, czekaj, wypada.
No bo to wypada. Ej, a jakby to zakleić faktycznie. No to teraz dawaj.
Nie, nie, nie.
No dawaj.
Nie, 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 bo potem wywołamy wojnę. Towarzysz Mazur?
Wnętrzności. Pod mordkę, pod jej
Końcowy etap operacji. Zaszywanie świni.
Tak jest. Świnia została wycudzona ze snu. Już się ma lepiej.
Jak widać, troszkę lepiej.
Rana zostanie zaszyta bądź zaklejona kropelką.
Koniec. <laughs> Dziękujemy.